Witają Was wędkarze pełną parą, junior i senior.
Siema.
Siema! Dzisiaj Wam zaprezentujemy i pokażemy, jak zawiązać, jak zawiązać haczyk z łopatką. Zapraszamy do materiału.
Demonstruję Wam tutaj wiązanie haczyka na dużym haczyku i grubej plecionce, żebyście zobaczyli dokładnie, jak zawiązać haczyk z łopatką. I pokazuję. Bierzemy, w tym przypadku mamy akurat plecionkę, bierzemy ją na pół, robimy oczko. Ja pokażę akurat tak, jak ja wiążę, bo są różne sposoby wiązania haków. Zakładamy to oczko jakby na plecy tego haczyka. Łapiemy sobie lewą ręką, a drugi, krótszy koniec owijamy dookoła trzonka haczyka. Może to być pięć siedem razy, to już jest uzależnione od, indywidualnie od każdego z nas. Ja to wiążę około tam siedmiu razy. cztery, pięć, sześć i siedem.
Ja jeszcze dodam, używam dużego haka i grubej plecionki z tego względu, żebyście lepiej ten filmik zobaczyli i lepiej zawiązali.
I teraz łapiemy prawą ręką tu właśnie za ten koniec, gdzie była oplatana właśnie tak ten krótszy koniec plecionki. I tu, jak wiemy, na początku jest oczko. Wkładamy koniec tej krótszej żyłki czy plecionki w to oczko. Przeciągamy i staramy się zaciągnąć całą żyłkę lub plecionkę, żeby zrobił się supełek na haczyku. Zaciągamy to mocno, można to zwilżyć lub poślinić. I w takim przypadku odcinamy zbędny koniec żyłki lub plecionki, tak jak mówiliśmy. Jak widać, <clears throat> odmierzamy, odmierzamy mniej więcej dwadzieścia centymetrów długość przeponu. Może być krótszy, może być dłuższy. Ja tu odmierzam akurat dwadzieścia centymetrów. Znów robimy żyłkę czy plecionkę na pół. Zakładamy na wskazujący palec. Bierzemy przyrząd Easy Loop i zawiązujemy sobie pęteleczkę. Owijamy, podkładamy tu pod ten, zaciągamy, przekręcamy o sto osiemdziesiąt stopni, znów zaciągamy i wychodzi taka piękna pęteleczka. Ja może tak zademonstruję.
Całe wiązanie jest już gotowe. Odcinamy oczywiście zbędny koniec plecionki. Zostawiamy zawsze tą milimetr po to, aby się nie rozwiązał przy zaciąganiu na przykład nam tutaj tego oczka. I cały zestaw jest gotowy.